tak?
Pani Beatko, ale to pani tam podróżuje, spędza czas. A usłyszała kiedyś pani od którychś z plemion czy miejsc, które pani odwiedza, że oni by też chcieli na przykład do Europy, do Polski, oni by też chcieli z takich typowych plemion, przecież pani zdjęcia na Facebooku, których też wspomnę, te cudowne po prostu obrazy, to są prawdziwe zdjęcia prawdziwych, pięknych kobiet, oni też by mieli czasami tak ochotę wyjechać?
Pewnie, chociaż to zależy od, znaczy tak, im bardziej, znaczy tak, jeżeli jesteśmy w miejscach, gdzie są ludzie korzystający na przykład z internetu i mający dostęp do telewizji, to owszem, bo oni oglądają ten świat nasz, a on jest dla nich bardzo atrakcyjny, życie wydaje się łatwe, bardzo fajne rozmowy, bardzo fajnie.
Tak.
Dlatego właśnie lubię pojechać do miejsc, w których mogę się porozumieć, więc cała angielskojęzyczna Afryka jest dla mnie łatwa, czy na przykład nauczyłam się trochę Swahili, żeby móc rozmawiać z ludźmi, również tymi starszymi, którzy nie mówią po angielsku.
A Suahili jest, przepraszam, że tak przeszkadzam, Suahili jest w różnych częściach Afryki i uznawany
Kenia, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, ten rejon tutaj mówi w języku Swahili. Bardzo piękny język, wcale nie taki łatwy do nauczenia się, ale się starałam bardzo, bo to otwiera wszystkie serca od razu. Jak się umie coś powiedzieć więcej niż cześć, tak, to, no to od razu jest, no w ogóle od razu jest inna atmosfera, inna rozmowa. W każdym razie i kapitalne są te rozmowy, bo ci ludzie są, jak się właśnie usiądzie spokojnie, ma się czas i się spokojnie pogada, nie wiem, bywałam na weselach, na pogrzebach, nie wiem, z dziećmi odrabiam lekcje i przy tym się najfajniej dowiaduje człowiek, jak wygląda tamto życie. No i oni mnie pytają, a u ciebie jak, tak? Na przykład no, cudowne rozmowy, ale mówię, to są ludzie, którzy znają Europejczyków, bywają w ich towarzystwie, mają internet, mają telefon, więc oglądają ten nasz świat.
Mhm.
I oni bardzo porównują wtedy to, co jest u nas i to, co jest u nich. No nie wiem, z rybakami jak jest rozmowa, no to natychmiast rozmawiamy, a jakie ryby łowicie, a jakiej przynęty używacie. <laughs> A każdy pyta o to, co go najbardziej interesuje. Natomiast z kobietami oczywiście o małżeństwach na przykład całe rozmowy. W świecie Swahili na przykład jest zwyczaj odwrotny niż u nas, bo u nas panna wnosi posag, tak? Panna musi mieć posag, który wnosi.
Tak.
Tam jest odwrotnie. Mężczyzna, chcąc się ożenić, musi rodzinie panny młodej, właściwie pannie młodej dać tak, to jest rodzaj, to w pieniądzach jest policzone, to się nazywa mahari i to jest posag, który idzie w drugą stronę. Panna młoda to jest rodzaj, więc ja sobie nieraz zażartowałam, mówiłam, o ile zapłaciłeś za żonę? On mówi, to nie jest zapłata za żonę, to jest połowę tych pieniędzy ona powinna przeznaczyć na wyposażenie domu, który mąż musi zapewnić i rodzina pana młodego musi wybudować dom lub mieszkanie, a dziewczyna za część tego mahari kupuje tam, nie wiem, garnki, zasłony, dywany, co tam trzeba.
A resztę zostawia. I to jest jej zabezpieczenie na wypadek, gdyby on kiedyś chciał ją pozostawić, chciałby się z nią rozwieść, bo to jest dość łatwe, żeby się rozwieść. I to jest jej zabezpieczenie na wypadek tego, że to się rozpadnie.
Gdyby tak.
Mówię akurat w kulturze Swahili. No i na przykład oni mnie pytają, a ile twój mąż za ciebie zapłacił? Ja mówię, no nic za mnie nie zapłacił. No jak to? Ja mówię, no ale za to, mówię, mój mąż ma na przykład dwa domy i jak on by mnie chciał zostawić, to jeden dom musi mi oddać. To oni mówią, to niesprawiedliwe. <laughs> Mówię, no. Ja mówię, dlaczego niesprawiedliwe? No bo to było jego. Ja mówię, no ale jak zostaliśmy małżeństwem, to było wspólne. No i tak sobie tłumaczymy tą rzeczywistość. Niektórzy bardzo oczywiście, bo ten nasz świat wygląda z daleka to taki łatwy, tak, kolorowy, z mnóstwo różnych rzeczy, ale ludzie daleko mieszkający w buszu, w Afryce, w Tanzanii czy w Kenii na północy, gdzie no nie ma internetu, oni nie znają języka, oni wcale nie marzą o tym naszym świecie, myślę. Wbrew pozorom pod wieloma względami są od nas chyba szczęśliwsi.
No właśnie.
Afryka mnie dużo nauczyła bardzo i lubię tam wracać po te lekcje kolejne też.
Właśnie i tak jak właśnie Pani o tym powiedziała, pozwolę sobie zajrzeć do fragmentu z Pani pięknej jednej z książek, a dokładnie wydała Pani dwie książki, Afryka jest kobietą oraz Zanzibar, Wyspa Skarbów. W pierwszej z nich możemy przeczytać o Pani przyjaźni z Afrykankami, które spotkała Pani podczas podróży po Afryce. Powie nam Pani o takiej jednej z przyjaźni, proszę? Jednej bądź kilku, może takich przyjaźniach?
Czasami były, to czasami opisałam kobiety z bardzo różnych rejonów Afryki. Niektóre do tej pory są rzeczywiście moimi serdecznymi przyjaciółkami, a z niektórymi z nich spędziłam tylko chwilę czasami, albo dzień, albo tydzień, a bardzo te spotkania zostały mi w pamięci.
Tak.
A bardzo wielkie wrażenie, trudno nazwać to przyjaźnią, ale bardzo wielkie wrażenie zrobiło na mnie spotkanie z kobietami Turkana. To jest takie plemię na północy Kenii żyjące, w bardzo trudnych warunkach. Tam jest tak generalnie między 35 a 40 stopni, kamienista pustynia, na której nic nie rośnie, wokół pięknego, ogromnego jeziora zasadowego i ci ludzie są pasterzami, wędrują ze stadami w poszukiwaniu pastwisk i wody. Czasami od studni do studni jest 70-80 kilometrów. Ta studnia zresztą to też jest często dół z taką błotnistą cieczą, trudno, my byśmy tego nie uznali nawet.
Trudno nazwać wodą, dokładnie.
Tak. No i to jest tak, że mężczyźni odchodzą coraz dalej w poszukiwaniu tych pastwisk i kobiety, dzieci I starsze osoby zostają, no to kobiety się opiekują wtedy, jakby prowadzą życie, praktycznie 3 kwartały w roku są same, zdane same na siebie, muszą zdobyć opał, jedzenie, a to jest naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjazny region. No i kiedy po raz pierwszy byliśmy w tym rejonie, to jest taka północ, północ Kenii w pobliżu granicy z Etiopią. Taki rejon naprawdę, no początek świata się wydaje, to są jakieś, nic tam nie rośnie, no kompletnie nic, to jest kamienista pustynia i jakieś pojedyncze suche trawki gdzieś tam czasem wystają. Jechaliśmy i to był akurat czas wielkiej suszy. Od 2 lat nie padał w ogóle deszcz w tym rejonie. Jechaliśmy na wyprawę, więc mieliśmy samochód załadowany wodą, jedzeniem na zapas, benzyną, bo tam nie ma żadnych osiedli, miejsc, więc trzeba mieć wszystko ze sobą. I no, chcieliśmy bardzo tych ludzi Turkana spotkać, bo oni słyną, są wielkimi wojownikami, dumnymi, bardzo pięknymi ludźmi. I pod taką bardzo rachityczną akacją zobaczyliśmy kilka postaci siedzących na ziemi. Okazało się, że to są kobiety z dwójką takich starszych i chyba dwójką małych dzieci. Obok tej akacji było coś, trudno nazwać to szałasem, to było taki półszałas sklecony z gałęzi, obłożony jakimiś szmatami, resztkami ubrań, bo tam wieje cały czas z jednego kierunku bardzo silny, gorący wiatr. Mieliśmy ze sobą przewodnika, chłopaka miejscowego właśnie z plemienia, z ludu Turkana, który znał angielski, więc no i jak zobaczyliśmy te kobiety, no to poprosiliśmy tego naszego przewodnika, żeby podjechał i zapytał, czy możemy podejść, pogadać i tak dalej. One się zgodziły i no ten widok był szokujący, ponieważ taki był półkrąg z kamieni, w środku palenisko, jeden garnek i tam piekła się taka maleńka kuska, taka naprawdę mała, razem z sierścią. No i wyglądało, że w tym obozowisku więcej niczego nie ma. Dookoła była kamienna pustynia, gorący wiatr. Najbliższa miejscowość Loyangalani była jakieś ze 20 kilometrów, może więcej stamtąd. Taka jedyna oaza. No i tam jedna z tych kobiet bardzo tak, one wszystkie siedziały spokojnie, one doskonale wiedziały, że my mamy cały samochód wyładowany po prostu wszystkim. Żadna z nich nawet słowa nie powiedziała i prosiła nas, żebyśmy im dali wodę czystą.
Tak.
My zresztą mieliśmy cały samochód wody po to, żeby ludziom tam po drodze rozdawać, bo to jest też skarb w tym suchym rejonie. Jedna z nich, właśnie taka niezwykle godna osoba, miała całą, one noszą takie naszyjniki ułożone w sterty na szyi. Nie ma to nic wspólnego z tymi kobietami, co sobie wyciągają szyję, ale mają takie wielopoziomowe naszyjniki i ona miała wszystkie prawie w kolorze zielonym. Zapytałam tego Józefa, czy to coś znaczy, bo inne miały wielokolorowe.
Mhm.
Więc on powiedział, że to jest uzdrowicielka. Oni noszą właśnie zielone korale. I ona najwyraźniej tam przewodziła, jeszcze były z nią dwie inne kobiety.
No i ja mówię, słuchaj Józef, to może my się podzielmy, bo wygląda na to, że one nic nie mają. On mówi, tak, wybierają się tam pójść, sprzedać trochę naszyjników, żeby wymienić na żywność. Ja mówię, to może my im damy, mamy herbatę, mleko w proszku, mamy mąkę na poszo, no czyli to, czego oni używają do jedzenia. A on mówi, nie możesz im tego dać, bo one nie są żebraczkami, obraziłabyś je. Ja mówię, no to co możemy zrobić, żeby ich nie urazić? A on mówi, wiesz, może im zaproponuję wymianę, że wymienicie, one dadzą kilka bransoletek, naszyjników i wymienią to na to wasze jedzenie. Ja mówię, no spróbuj. No i tak zrobiliśmy, bo on przetłumaczył naszą propozycję właśnie uzdrowicielce. To wszystko odbywało się z wielką godnością, w spokoju, bez żadnego tam proszenia, bez żadnego machania rękami. One siedziały po prostu jak królowe tam na tych, prosto na ziemi, na krowich skórach. No i ona kiwnęła głową, że tak, zgoda, zdjęła jakiś naszyjnik, poprosiła te pozostałe kobiety, żeby też coś tam położyły. No to były drobiazgi naprawdę, to nie są żadne cenne rzeczy, żebyśmy mieli jasność, tak? To są po prostu z koraliku albo z jakichś nasionek robione naszyjniki, albo bransoletki z metalu, który nie jest niczym szczególnym. To nie są żadne srebrne, kute bransolety. Położyły to na kocu, znaczy na tej skórze, myśmy pobiegli przynieść im no, tyle, tak dużo, jak byliśmy w stanie im tam unieść, że tak powiem, cukru, mąki, no tego wszystkiego, co mogło im się przydać, herbaty, właśnie mleka w proszku dla dzieci i tak dalej. I one to z wielkim spokojem i godnością przyjęły. I kiedy się już zbieraliśmy do odjazdu, żadnego nie było dziękowania wylewnego i tak dalej. Wszystko się odbywało z wielką godnością. Jak już się zbieraliśmy do odjazdu, to ta uzdrowicielka tak skinęła na mnie ręką naprawdę jak królowa, zdjęła jedną bransoletkę jeszcze z ręki i założyła na moją rękę. I dała mi tak, jakby mi dała po prostu brylantową kolię. I ja się tak poczułam, jak ktoś by mnie obdarował po królewsku. No i noszę tą bransoletkę, nigdy jej nie zdjęłam od tego czasu, a było to paręnaście lat temu.
Widziała Pani ją kiedyś jeszcze, tą kobietę?
Tej kobiety nigdy. A bransoletki mogę pokazać, bo to są wszystko moje talizmany, których nigdy nie zdejmuję. Wszystko to są jakieś, z każdym z nich wiąże się jakieś wspomnienie, a ta najprostsza, tu pierwsza, to jest właśnie ta, którą dostałam od tej uzdrowicielki z ludu Turkana. I powiem szczerze, że to była lekcja właśnie godności,
Tak jak Pani mówi, godności, honoru takiego.
naprawdę honoru. Tak, to były naprawdę niezwykłe osoby. W ogóle kobiety Turkana to jest osobna historia, można o nich opowiadać. <laughs>
Może będzie osobna książka o kobietach Turkana?
No jest, opowiedziałam o nich z jednej z historii.
Tak.
Historię opowiedziałam w książce Afryka jest kobietą, ale rzeczywiście wielki szacunek budzą do tej pory.
Tak. Można by było. Można by było. Super. Pani Beatko, Okej. Druga książka to Kultura Suahili. Pozwolę sobie przeczytać jej fragment. Zaczyna się od zachwytu. Oczy chłoną intensywne kolory kobiecych kong łopoczących na wietrze. Po horyzont ciągną się niemożliwe odcienie błękitu, turkusu, szmaragdu. Nos chciwie podąża za stużkami nieznanych zapachów, a stopy wreszcie wolne. Nurzają się to w bieli, to w błękicie. I jeszcze boski smak mango, rozgrzanego słońcem. Potem pojawia się zadziwienie. To tak jak gdyby podróżować przez pół świata, jednocześnie przez Afrykę, Indię, Arabię, daleką Azję, starą Persję. A przecież zaledwie krążysz po uliczkach starego, kamiennego Stone Town. Zaledwie wędrujesz białymi plażami wzdłuż rybackich wsi nad oceanem. Gdzie właściwie jesteś? Dobry los, ciekawość, przyjaciele. Cokolwiek przywiodło cię na Zanzibar, trafiłeś do raju. Tak przed wiekami żeglarze i kupcy, których łodzie i statki docierały tu niesione monsumem. Wymieszały się smaki, zapachy, stroje, zwyczaje, wierzenia i języki. I powstał klejnot. Kultura Suahili. Nie starczy życia, by ją poznać w pełni, ale warto szukać, dotykać, oglądać, smakować. Odkrywać skarby Zanzibaru, serca świata Suahili. Ten fragment już zachwyca. Wow. Pani Beatko, jak tutaj nie chcieć czytać więcej?
Na Zanzibar pojechaliśmy na wakacje po prostu kiedyś z moim mężem. I jak wielu ludzi, tak? Bo to jest miejsce, które przyciąga białe plaże, cudowny, ciepły, błękitny ocean, palmy, no taki raj wakacyjny. Ale bardzo szybko się okazało, że to jest dużo, dużo, dużo więcej, bo jeśli tylko człowiek wstanie z tego leżaka <laughs> albo z hamaka i zacznie wędrować i przyglądać się ludziom i słuchać dźwięków tej mowy Swahili i słuchać muzyki i próbować tej kuchni, to zaczyna się tak naprawdę czuć, jakby wędrował przez pół świata. Bo to jest naprawdę bardzo niezwykłe miejsce, gdzie Afryka spotkała się praktycznie z całym Orientem. To jest coś niezwykła mieszanka, którą właściwie nigdzie na świecie się nie spotka takiej mieszanki. Bo to jest Afryka pomieszana z Arabią, z Indiami, ze Starą Persją, a nawet z Dalekim Wschodem. Tylko trzeba mieć szeroko otwarte oczy i to zobaczyć i zacząć sobie zadawać pytania. Ale jak to? Jem coś, co przypomina biryani, jestem w Afryce, co tu robią te smaki, skąd ten kardamon, skąd ten cynamon?